Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przyszedł czas na projekt denko i tym razem może Was zaskoczę, ale projekt denko duży nie będzie. A na pewno nie będzie e, ogromny. I od razu powiem, co byśmy się wszyscy nie stresowali, że tak, mam za ciemny podkład. Zawsze kiedy go nakładam, mieszam go z kremem B B, z Pandą, ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. I dzisiaj tak coś mnie tknęło i mówię, ale dlaczego ja go mieszam? No jak nałożyłam, to zrozumiałam, bo on oksyduje. No, więc tak, jest za ciemny podkład, mam nadzieję, że jakoś przeżyjemy, ustaliłyśmy to na początku, no to teraz lecimy z zużytymi kosmetykami. Standardowo linki do wszystkich produktów wartych polecenia o zgrozo zostawiam Wam w opisie, także gorąco Was zachęcam do zerkania w tenże opis. Co my tutaj mamy? Pierwsza rzecz to peeling do ciała z Ecolab. To jest peeling, który ja dostałam od mojej Oli. Nie przeczytam niczego po polsku, a rosyjskiego nie znam. Ale prawda jest taka, że peeling ten był antycelulitowy, był solny i pachniał bardzo intensywnie cynamonem. Był to zdecydowanie taki zapach um, raczej zimowy, świąteczny, mało wiosenny i mało energetyzujący. Jeśli chodzi o sam peeling, to właściwości złuszczające były mierne, ponieważ drobinki soli, jak i nie wiem, drobinki czegoś jeszcze ciemniejszego były no dosyć takie, wiecie, no byle jakie, tak? Po prostu nie jest to mój ulubiony typ peelingu, niemniej jednak całe opakowanie z, zużyłam i nawet powiem Wam, na zimę do takiego zapachu mogłabym powrócić właśnie na zasadzie bardziej spa, a nie działania typowo pielęgnacyjnego. E, kolejna rzecz to produkt, który wystąpił w ulubieńcach maja, czyli Garnier Botanic Therapy, żurawina i olejek arganowy, szampon, który jest dedykowany włosom farbowanym, który rewelacyjnie zmiękcza moje włosy, z którego jestem szalenie zadowolona i dlatego już mam w domu nowe opakowanie, tylko większe, to miało dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a teraz już sobie kupiłam czterysta mililitrów. Naprawdę serdecznie Wam polecam ten szampon, zwykły, prosty, drogeryjny, a przynajmniej na moich włosach działa e, mini cuda. Kolejna rzecz to zużyte mydło do rąk marki Yope z serii dla dzieci o zapachu nagietka. Kolejne cudowne mydło marki Yope. Ten zapach był po prostu genialny um, i nadal podtrzymuję, że nie wyobrażam sobie życia bez mydeł do rąk Yope'a, ale aczkolwiek zdradzam je aktualnie z mydłem z Yves Rocher, bo, bo mam po prostu w domu i chcę już je zużyć, bo stoi u mnie od grudnia. Ale jak się skończy, na pewno do tego Yope'a powrócę, bo no tak jak Wam wielokrotnie mówiłam, dla mnie te mydła są wyjątkowe. Dalej, w mojej Narni gdzieś na zupełnym dnie szafy dosłownie znalazła się taka oto buteleczka płynu do kąpieli marki Dresdner Essence, płynu takiego koncentratu o zapachu mango, więc zużyłam.
Bardzo ładny zapach, bardzo fajny produkt, bardzo wydajny produkt, no niemniej jednak jest problem u nas z dostępnością w Polsce tych kosmetyków. Hmm, chyba wyłączny bodajże dystrybutor ma ogromną mm, kwotę za przesyłki, więc jeżeli ktoś mieszka blisko Niemiec, to gorąco polecam, jeżeli nie, to uważam, że gra jest niewarta świeczki, bo nie są to w Polsce tanie kosmetyki i tak jak mówię, ta dostępność, koszty wysyłki to za dużo kasy po prostu na zwykły bądź co bądź płyn do kąpieli. Jak jesteśmy przy, przy płynach do kąpieli, to oczywiście, jakże mogłoby być inaczej, mango i papaja, I Love Cosmetics, czyli tak naprawdę żel pod prysznic o pojemności pięćset mililitrów, którego ja namiętnie używam właśnie jako płynu do kąpieli. Uwielbiam, tyle razy Wam o nim mówiłam, że już muszę faktycznie przystopować. Już się ktoś odezwał, że mu to przeszkadza, więc pewnie zaraz się znajdzie więcej takich osób. No ale cóż zrobię, używam, zużywam i nadal lubię. No i jak już jesteśmy przy tych zapachach i przy tej marce, to mam tutaj również żel pod prysznic, który był bodajże w ulubieńcach maja właśnie pod względem um, działania pielęgnacyjnego, tak mi się przynajmniej wydaje, bo bardzo mi ten zapach właśnie w maju umilał kąpiele i jest to marka I Love seria Signature, czyli ta droższa seria. I był to żel o zapachu egzotycznych owoców, czyli mango, grapefruit, melon i ananas. Ekstra żel, ten zdecydowanie zużywałam do mycia ciała i, i naprawdę świetnie mi się sprawdził. No i zapach po prostu prima sort, jak to mówią. Dalej mamy sól do kąpieli, tą z kopalni. Jaka to była kopalnia? Z Bochni. I to była sól o zapachu sosnowym i powtórzę dokładnie to samo, co mówiłam w którymś tam denku o zapachu lawendowym. Ta sól była taka, no niby tania, niby spoko, ale no jakoś nie ciągnie mnie do niej. Dodatkowo ten zapach sosny był, no mi osobiście on się kojarzy z kostką do, do toalety. Nie był to taki zapach, jak ja lubię. Nie był to zapach dla mnie do końca relaksujący, taki no dosyć specyficzny, ale zużyłam, no więc jest. Nie polecam. Chusteczki Bambino, czyli jedyne najlepsze chusteczki do zmywania pozostałości makijażu z dłoni i do korekcji makijażu. Oczywiście kolejne opakowanie u mnie. Baza Peel Off marki N E S, baza do manikiuru hybrydowego, kolejne opakowanie u mnie. Nadal robię tylko i wyłącznie hybrydę na tej bazie, nadal sobie nie wyobrażam robienia hybrydy, mm, gdyby ta baza nagle, nie wiem, przestała funkcjonować na rynku. E, uwielbiam i tak jak Wam wielokrotnie mówiłam, ja kupuję zawsze nową buteleczkę wtedy, kiedy widzę, że ta już zaczyna się tak ciągnąć. Ja już nawet nie wiem, czy ona się kończy, ale jak już mi zaczynają wychodzić takie właśnie włókna z niej, to wtedy bez skrupułów żegnam się z takim opakowaniem i kupuję nowe.
Po prostu. Mm, co my tutaj dalej mamy? Dalej mamy, tak, denkuję już opakowanie pudru Golden Rose H D Banana. Tak naprawdę tutaj jeszcze trochę tego pudru jest, ale przez to, że ja zawsze używam mokrej gąbki, on już się tutaj tak dosyć mocno skawalił i po prostu uznałam, że ach, zaszaleję, <laughs> wymienię na nowy egzemplarz. W jakimś stopniu jest to marnotrawstwo produktu. Nie wiem, może jeszcze go jakoś tutaj powygrzebuję. No niemniej jednak nadal mój ulubiony, niezastąpiony puder do makijażu. Przypomnę, że jest to puder o jasnym kolorze, więc dla kogoś, kto ma w ogóle ciemną karnację, może ten puder okazać się za jasny. I nie jest to puder stricte matujący, jest to puder nadający bardziej efekt um, satynowej powłoki. Ale w jakimś stopniu na pewno impregnujący, wiecie, ten, fiksujący ten makijaż. Co my tutaj dalej mamy? Dalej mamy piankę alpejskie zioła, głęboko oczyszczającą marki Swisspure. Ja to znalazłam w I Love Boxie. Bardzo dobra pianka, jej regularna cena to jest trzydzieści złotych. Teraz była znowu na promocji za trzynaście złotych, to za trzynaście tym bardziej warto ją kupić. Jedyne co, to okazała się chyba dosyć mało wydajna, albo ja jej jak zwykle za dużo używałam. Wydaje mi się, że dosyć szybko mi się skończyła. To było opakowanie sto pięćdziesiąt mililitrowe i teraz zaczynam używać też pianki ze Swisspura, też z I Love Boxa, tylko białej, e, która jest po prostu słabiej oczyszczająca. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi. Krem do rąk z I Love um, Mango i Papaya, czyli jest to krem do rąk dokładnie o tym samym zapachu, co właśnie ten produkt, który wlewam jako płyn do kąpieli. Bardzo dobry krem, no pięknie oczywiście pachnie i powiem Wam, że pielęgnacyjnie był naprawdę ok. Nie jest to jakiś absolutnie szał ciał, nie jest to jakieś dogłębne nawilżanie, ale takiego zwykłego nawilżania dłoni zdecydowanie myślę, że wart produkt polecenia. Mm, o, tutaj wrzuciłam coś mojego małżonka, kiedyś mu to kupiłam, marka La Q i jest to żel dla facetów osiem w jednym z ekstraktem z chmielu, takie pitu pitu, yo yo, fancy hancy. Um, żel jak żel, ani to nie miało jakiegoś superanckiego zapachu, ani powiem wam taki bardziej dla bajeru po prostu. Co?
To jest chyba naturalny produkt, wiesz?
Ale on jest chyba naturalny, tak. Właściwie wiecie co, to denko nie będzie wcale aż takie małe może. Um, krem, który tak bardzo Wam polecałam i wiem, że teraz jest w ogóle problem, że nigdzie nie można kupić tego kremu, ale bodajże dystrybutorem tego kremu jest Skingarden i myślę, że do nich należałoby się zwrócić z zapytaniem. Czyli jest to krem Swisspure, um, głęboko nawilżający krem, którego ja używałam na noc, który faktycznie działał dla mnie jak maska. Jest to taki krem, którego można warstwowo dokładać, wcierać, wklepywać i rano, kiedy się budzimy, ta buzia jest nawilżona, taka właśnie rozpulchniona. Bardzo, bardzo dobry kosmetyk. Jego regularna cena to nie pamiętam, chyba jest coś około siedmiu osiemdziesięciu złotych, ale właśnie on bywa na promocji w tymże Skingarden za trzydzieści.
Wiem, że to była jakaś taka cena, która mnie powaliła po prostu z nóg. Gorąco Wam ten krem polecam, jeśli właśnie szukacie takiego bogatego kremu, który Wam się nie będzie rolował, który będzie działał mm, dobrze na suchą skórę, szczególnie podczas nocy. Bardzo wart polecenia produkt, tylko pod warunkiem, że jest gdzieś do kupienia. Lecimy dalej, tutaj mamy saszetki, maseczka Aloe Vera Eveline Cosmetics, maseczka w płachcie, bardzo dobra, ja bardzo lubię maseczki z Eveline. Sól do kąpieli Isana z olejkiem lawendowym i ekstraktem z wanilii. I powiem Wam, że albo mi się coś poprzestawiało w mózgu, albo to nie jest dokładnie ta sama sól, która była wcześniej. Bo ta mi normalnie zajeżdżała taką wanilią, a wydaje mi się, że ta poprzednia aż tak waniliowo nie pachniała. I, i ja już więcej tego nie kupię. Kiedyś to lubiłam, przecież te płyny używałam namiętnie, a, a tutaj coś się zadziało dziwnego. Sól z Alta Pharma i powiem Wam, to miało tak specyficzny zapach, taki środków jakiś też do... Zaraz Wam powiem. Mhm. To pachnie... Mi się to, ten zapach mi się kojarzył z jakimś środkiem, właśnie też takim typu kostka do, do toalety. Ten zapach był bardzo, bardzo dziwny i jeszcze tylko Wam pokażę, która to jest, to jest ta. I, I nie, i zdecydowanie nie. Mam jeszcze jedną sól z Alta Pharma rozgrzewającą, której nie zużyłam. Mam nadzieję, że będzie pachniała lepiej. To pachniało okropnie, a woda była tak czerwona, że wyglądała, jakbym się kąpała w krwi. I powiem prawdę, nie było to dla mnie zbytnio komfortowe. Nie, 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 nie. All Clean Balm Heimish, a więc balsam do demakijażu, który chciałam odstawić, chciałam się obrazić i więcej do niego nie wracać. No i niestety nowe opakowanie już u mnie, jednak sobie nie wyobrażam funkcjonowania bez tego produktu. Przypomnę, że jest to balsam, który po prostu emulguje, który zmywa idealnie nawet bardzo mocny makijaż w trymiga, e, oczy nie są pokryte mgłą, nie jest ten produkt tłusty, nie zostawia filmu na skórze. Same ochy i achy, bardzo wydajny produkt, porządny, ponieważ po otwarciu mamy tutaj szpatułkę, którą nabieramy sobie na bieżąco ten balsam, co sprawia, że balsam jest czysty, jest to wszystko bardzo higieniczne. Mówię o tym, ponieważ ten balsam cudny do mycia twarzy z Omorovicza, który mam z LOOKFANTASTIC z tej edycji specjalnej, nie dosyć, że jest właśnie do kitu, już Wam chyba o tym gdzieś wspominałam, to jeszcze nie ma do niego dołączonej szpatułki, wsadzasz tam paluchy, to się w ogóle marze, oczy są potem tłuste, no poracha, więc to kolejny dowód na to, że ja po prostu uwielbiam ten balsam do demakijażu, a nie generalnie produkty typu balsam do demakijażu.
Wiem, czemu to tak śmierdzi.
No, czym to śmierdzi?
Ma olej olejowy, który jest...
Olejek goreliowy?
Y, on jest do dezynfekcji, do przeciwbólowy.
O!
Pisałam o nim na Instagramie.
I on ma taki smród jakby w szpitalu.
No, no o, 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 właśnie takim szpitalem, no. Maseczka marki Sape, oczyszczanie, pil maska do twarzy. Bardzo podobną maseczkę miałam z marki Rapan Beauty i teraz zresztą znowu mam. I powiem Wam, że ta z Rapana jest sto razy lepsza, ponieważ nie jest tłusta. Ta była dla mnie troszeczkę za tłusta, to była taka typowo, typowa smoła. I gdyby nie rękawica glove, do której używam do zmywania masek, to to po prostu się tak mazało. Nie, powiem Wam, że pod tym względem ta maska była, no mówię, gorsza, ale w ogóle spoko produkt, bo to jest produkt naturalny, on zawierał jeszcze takie drobinki korundu, tam węgiel, takie coś generalnie fajne, tylko nie do końca dla mnie. Choć w początku byłam z niej bardzo zadowolona, nie mając właśnie porównania do, e, cholera, do e, maski marki Rapan. Znowu słońce zaszło. E, maseczka, nie, przepraszam, peeling do twarzy Asoa, naturalne oczyszczenie. E, powiem Wam tak, na początku przerażał mnie zapach, po drugim czy trzecim użyciu zapach przestał mi przeszkadzać, ale ten peeling był dla mnie za tłusty. On miał naturalne... Czym on ściera?
Nie pamiętam, nie używałam go.
Aha. Mechaniczne, naturalne pestki aronii, czarnej porzeczki i moreli. I on był dla mnie jednak przytłusty, za mała była koncentracja tych pestek w tej masie i super, hiper naturalny pitu pitu produkt, ale to nie jest po prostu mój klimat. Więc ja osobiście nie polecam. E, dalej mamy dezodorant Garnier Mineral Invisible czterdzieści osiem godzin. Spoko. Ostatnio jakoś mi przeszła faza na tamtego Neo, e, naszła faza na to. Więc kolejne opakowanie notabene już kończę. Co my tutaj dalej mamy? Dalej mamy Mohani, błoto z Morza Martwego, mokre, mineralne. No produkt bardzo naturalny, że tak powiem, bardziej się nie da. Ja to używałam dzielnie. Czy widziałam działanie pielęgnacyjne? Wierzyłam w nie, natomiast nie widziałam go. Powiem w ten sposób. Te produkty wcale nie są tanie z racji właśnie swojej super, hiper naturalności. Wszak błoto kosztuje. No wiecie, te, te sprawy. Ja osobiście bym do tego nie wróciła. Dalej mamy dwie kredki z Wibo, ciemna i jasna, te piórkowe. Dalej uwielbiam te kredki, choć mam romanse z tą pomadą, to znowu mi przeszła faza na pomadę z Eveline Cosmetics, znowu mm, miłość do Wibo, ale Wibo wypuściło nowe kredki, które pitu pitu mają być lepsze, są jeszcze droższe i ja je na pewno już kupię po wakacjach i sprawdzę, znaczy jedną kupię i sprawdzę, jak z kolei one się mają do tych. Na ten moment polecam bardzo serdecznie właśnie te kredki.
Mój ulubiony Max Factor False Lash Effect, a więc tusz, do którego zawsze powracam po różnego rodzaju romansach i oczywiście kolejne opakowanie nowe jest u mnie. Tusz z Eveline, ten z olejkiem arganowym, Eveline Cosmetics Extension. Wydawało mi się, że ten zielony, który kupiłam, jest lepszy, ale powiem Wam, że chyba nie. I jakby mi się skończył ten zielony, to znowu bym kupiła ten. One się różnią przede wszystkim szczotką. Trudno mi powiedzieć, czy same tusze się czym jakoś zasadniczo od siebie różnią. Przypomnę, że ten to jest z pomarańczowym tutaj S M Floresem. Bardzo tanie tusze i naprawdę dobre. I dalej mamy coś z LOOKFANTASTIC Balance Me Vitamin C Repair Serum z kwasem hialuronowym, dziewięćdziesiąt osiem procent naturalne. Bardzo intensywnie pachniał ten produkt cytrusami, był bardzo taki mocno witaminowy. Małe opakowanie, zużyłam, szału ciału nie robiło, taki bajer, szmajer i nic poza tym. Tego nie było już w denku? Ja się zastanawiam, czy to nie zostało, wiecie, z jakiegoś poprzedniego denka nie wyrzucone. To jest linia Multi Repair, ten intensywnie regenerujący krem pod oczy, który najpierw mi się wydawał cudowny, potem mi się wydawał gorszy, potem znowu mi się wydawał cudowny. Ostatecznie jednak um, na dzień wygrywa pod makijaż Kiehl's i, i tyle, że tak powiem, w temacie. Ale krem, muszę przyznać, że jest naprawdę dobry. Ładnie wygładza, ale bywają lepsze. O, powiem w ten sposób. No lepsze i oczywiście kilka razy <laughs> droższe. I ostatni produkt to marka Moods, czyli marka z Tajlandii, dokładnie producentem jest Below i jest to serum, które również było w ulubieńcach, które Wam bardzo mocno polecałam, czyli Vitamin C Whitening Serum. Zastanawiacie się, jak to możliwe, że zużyłam w tak krótkim czasie całą butelkę. Otóż e, odstąpiłam troszkę tego serum koleżance, która przyszła ze swoją szklaną butelką z pipetą i sobie przelała. Bardzo byłam zadowolona z tego produktu. Używałam go a to na noc, a to na dzień, to też się jakby na przestrzeni miesięcy zmieniało. Czy zauważyłam działanie pielęgnacyjne? Tak, wydawało mi się, że ta skóra jest właśnie taka rozświetlona, rozjaśniona. Natomiast z racji aktualnej, wiecie, znowu Narni, zapasów i tym podobnych, no pewnie um, przynajmniej na ten moment do niego nie wrócę. I przypomnę tylko, że te wszystkie kosmetyki, które Wam tutaj pokazuję z Tajlandii, są dostępne w bardzo wielu miejscach um, w internecie, ale też w drogeriach Natura. Nie we wszystkich, ale, ale są. Więc jakby kogoś interesowało. Z tej samej firmy chyba, tak, jest ten genialny krem B B, który powiem Wam, nadal jest po prostu moim faworytem. Tam już mam ociupinkę i go wyciskam do ostatniej kropelki, bo po prostu po ludzku mi go szkoda zmarnować. No, no i z całkiem nieogromnego denka chyba wyszedł bardzo długi film. Także ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was rzecz jasna do kolejnych.
No i to chyba wszystko. Dzięki serdeczne, do zobaczenia, trzymajcie się. Buziaki, pa, pa. Ale może słodka asystentka by mi zapaliła światło, bo znowu mi jest trochę za ciemno. O, teraz będzie za ciemno i żółciutko. No to lecimy.